Siemano. Na wstępie chciałem podkreślić, że nie naprawiam takiej rzeczy usługowo, że tak powiem, ale to mechanik z prowincji przysłał, to, to mu zrobię. To rodzina jest, nie? Jest błąd silnika, taka typowa usterka. Jakby było więcej jakichś dziwnych błędów, to bym powiedział, że tego, żeby mi tego nie wysyłał, bo nie miałem tego jak sprawdzić, nie? I tak nie mam jak sprawdzić, ale błąd silnika, no to tą usterką mogę się zająć. Są dwie rzeczy, które mogą powodować taki błąd, także je sprawdzę, naprawię i mu odeślę i on sobie sprawdzi resztę. No, powinno być ok, ale to różnie bywa. Na przykład czegoś się nie wepnie, zapomni. Fajnie by było mieć taki tester na stole, nie? Pyk, pyk, sprawdzić, wtedy jest wszystko wiadomo, nie? Dobra, rozkręcam i, i pokazuję, co w środku, choć pewnie wielu wie, co w środku. To typowe auto, typowy moduł, typowe usterki jego. Dobra, za chwilę się włączę. Dobra, śrubki odkręcone. Widzę, że już roz, rozklejony. Powinien być tutaj sklejony, a nie jest. Dobra, później się na końcu się tym zajmę. Często sobie wyciągam tą linkę, żeby mi tutaj nie przeszkadzała, ale może jakoś się uda bez. Usterki, jakie to występują przy błędzie silnika, bo może się też popsuć na przykład tensometr, tutaj jest. Tutaj o, to białe, z, ta, z tą tasiemką. On mierzy siłę, z jaką jest za-, zaciągany hamulec, nie? A usterka silnika, wracając do tego, to może być uszkodzony przekaźnik. Tam jest, o, kurczę, jakiś inny niż zazwyczaj pamiętam, ale chyba też będę miał. Przekaźnik lub e, sam silnik. Tutaj się mogą szczotki skończyć, dlatego zajrzymy sobie. No i tak tą linkę chyba wyjmę, bo będę musiał całe to wyjąć. Dobra, tutaj odkręcam tą nakrętkę. Zwolnię sobie to. Aha, to już jest zwolnione, dobra. Czemu to nie wyłazi? O, dobra, wyszło. No i teraz będę sobie musiał tutaj to tak pokręcać. Dobra, będę sobie kręcił, wykręcę i, i się widzimy za chwilę. Dobra, linkę sobie wykręciłem, żebym tylko nie zapomniał mu jej oddać, bo będzie grubo. No i teraz tutaj te śrubki trzy. Tutaj jeszcze przy wtyczce są dwie. Wykręcam, wyciągam. Ja sobie jeszcze tutaj wypnę ten tensometr. O, wyciągam ten. O, rozlutuję sobie jeszcze silnik tutaj. Te trzy wyprowadzenia, żeby mieć to osobno. Dobra, wykręcam.
No i dobra, zdemontowałem wszystko. Tutaj mogę jeszcze wyjąć płytę. Te czarne się rzadko psują, przekaźniki, takie niebieskie były, mniejsze, to one nagminnie. Otwarłem do szczotek, wysypało się sporo. No i patrzcie tutaj. Skończyły się szczotki i zaczęło już jeździć tutaj o tą blaszką. Nie wiem, czy to widać. Już tą blaszką zaczęło szorować o komutator. A tutaj jest jeszcze cała. O, a tutaj już połowa. Po prostu te szczotki węglowe się skończyły i zaczęło już e, no, tą blachą przewodzić, nie? No i komutator jest już bardzo, mm, bardzo zużyty. Mam całe, całe takie szczotkotrzymacze ze szczotkami nowe. W tej chwili nie wiem gdzie, ale nawet nie będę szukał, bo no, za bardzo ten komutator jest zużyty, czyli cały silnik. Całych silników nie mam. Trzeba będzie zamówić. Mam tam jakieś odłożone, używane, ale, ale bez sensu. W sumie nawet nie wiem, po co to trzymam. Tutaj jest, nie wiem w jakim stanie, ale widzę, że jest też jakiś taki przyrdzewiały, to, to tak nie bardzo. Tutaj też mam szczotki jakieś używane, tu końcówka szczotek, ale te blaszki jeszcze są, nie? Nie wiem też po co to trzymam. Dobra, muszę sobie jeszcze wymontować ten silnik, żeby sprawdzić ilość zębów. Policzyć, nie? Żeby właściwy zamówić. Ok, zdemontowałem. Policzę sobie tutaj ząbki. Tutaj są śruby, się go wykręca. Zaznaczyłem sobie tutaj jak jest. Tutaj na tym dekielku też. O. Zawsze na wszelki wypadek dobrze sobie zaznaczyć. Tutaj są jego numery, ale też warto sobie policzyć te ząbki. No i tutaj jeszcze zauważyłem, o, właśnie kawałek tej blaszki trzymającej szczotki wypadł. I warto sobie jeszcze sprawdzić, czy gwint tutaj jest w porządku. O, widzę, że jest w porządku, bo też się lubi tutaj ten gwint wyrobić. Dobra, ustalam co i jak, czy to zamawiać ten silnik, czy nie. No i widzimy się ewentualnie, jak będzie już nowy. Nowy stówkę kosztuje zamiennik jakiś. Dobra. Zobaczymy, jak, jak, jak będę miał silnik. No i dobra, silniczek dotarł. Są wersje siedemnaście zębów i osiemnaście zębów. Tutaj jest wersja siedemnaście zębów, tutaj na tej zębatce. No i z tego, co już widziałem, z tych, co, co są w sprzedaży, nie ma tutaj tego wyprowadzenia do masy.
Pudełko oryginalne. Nie ma wyprowadzenia do masy, ale to wyprowadzenie do masy to, to jest tylko po to, żeby zmniejszyć trochę zakłócenia tutaj z tego silnika. Muszę się zapytać, czy będzie słuchane programu pierwszego radia na falach długich. Jak nie będzie słuchane, to nie będę, nawet tego nie podłączę. Dobra, szykuję co trzeba. Dobra, pierwszego programu Polskiego Radia słuchane nie będzie, więc nie, nie będę tego nawet podłączał. Tutaj jest takie, takie wyprowadzenie. To do masy jest. Jak to wygląda? Jest oznaczenie plus? Jest. Mam nadzieję, że nie jest tutaj nic zamienione. Ten ma wiatraczek jeszcze dodatkowo, a ten nie ma. Lepszy. No nie wiem, ciekawe jak ta zębatka będzie pasować. Tutaj chyba nawet ośka jest grubsza, tak. Wygląda masywniej, ale... Dobra, wykręcam te śrubki, wkręcam tego. Mam nadzieję też, że będzie pasował rozstaw, gwint i tak dalej. Przekładam go. Wykręcone. Tutaj po tej stronie plus do góry. Dobra. Wyjmuję. Plusem do góry jest. O, rozstaw pasuje. No i super. Dam tutaj jeszcze też smaru. No i skręcam to i podam tutaj z zasilacza napięcie i zobaczę, jak to, jak to pracuje, nie? Czy, czy fajnie, czy jakieś będzie rzężenie i tak dalej. Dobra, składam i, i zapniemy zasilacz. Ok, złożyłem, smarku sobie trochę dałem. Zobaczmy, jak to się kręci. pięć voltów sobie ustawiłem. No ładnie pracuje, cicho, nic tam się nie dzieje. Myślę, że będzie ok. Dobra. Składam. Ok, zlutowałem, złożyłem. Musiałem sobie jeszcze raz rozłożyć, bo zapomniałem kolejność. Yy, najpierw sobie ten mechanizm tutaj włożyłem, a później chciałem płytkę wkładać. Nie da się, bo nie mieści się. Musiałem jeszcze raz to wykręcić. Zakliknę też od razu już ten mechanizm. O, trzeba pamiętać, żeby ta linka wskoczyła. Ha, linka wylazła z tego prowadzenia tam. Dobrze, że sprawdziłem. Ja to wcześniej <laughs> już odblokowywałem, sprawdzałem, czy działa ten mechanizm, a teraz kurczę, mówię, co jest, nie działa.
Trzeba sobie zwrócić uwagę, żeby ta linka tutaj w tą dźwignię sobie, między tą dźwignię tutaj weszła. Ale widzę, że tutaj tam jest takie, no teraz nie widać, takie prowadzenie tej linki, ona mi z tego wyskoczyła. Czyli jeszcze raz to muszę ten mechanizm wykręcić. O tutaj. Nie wiem, czy to będzie widać. Tutaj ta linka powinna przebiegać. Ona wyskoczyła i sobie tutaj obok biegła. No i teraz tą gumkę trzeba też, ona tutaj nie pasuje za bardzo. Te, te otwory w silniku są inne niż tutaj w tej gumce, no ale i tak ją wkładam, żeby, żeby tutaj była. No taka trochę brudna robota. O, i tutaj właśnie ta linka musi wskoczyć. Nie będzie tego widać chyba. O, pomiędzy te łapki tam takie. To jeszcze te gumeczki się tu lubią podwijać. O, też już lekko napuchy od tego smaru. No i dobra, będzie. Skręcam to. Ok, skręciłem. Teraz pracuję to lekko. Nie wiem, czy tam będzie widać. Zakliknę to. O. I teraz powinno się delikatnie, o, ręką. Dobra, zakliknięte. Smaruję masą. Tutaj, żeby uszczelnić, tutaj tą starą sobie jeszcze resztkę wydubałem. No i tutaj w ten rowek nakładam po prostu masę uszczelniającą. Ważne, żeby to była bezoctowa, bo, bo te octowe mogą uszkodzić tutaj elektronikę. Kurczę, jak ja to robię? Gdzieś to za dużo tego, gdzieś mi się tutaj nakłada. Wszystko będzie teraz ufajdane na czarno. Wszystko jest, wszystko jest. Tutaj ten zabezpieczony ten przewód termokurczem. Tutaj go sobie wsunę. Jest, jest, jest. Jest. Przykładam i skręcam. Żebym tylko linki nie zapomniał, bo kurczę, będzie znowu. Dobra. Skręcam. Ok, złożone, skręcone. No niczego więcej nie jestem w stanie tutaj sprawdzić na stole. Także to już, to już sobie sprawdzi. Tyle. Na razie, do zaś.